Dzień dobry, spotykamy się dzisiaj na Festiwalu Fantastyki, który odbywa się po raz pierwszy w Suwałkach. Jest z nami pani Tola Gagacka, która jest głównym organizatorem i pomysłodawcą tego festiwalu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak ocenia pani przygotowania i ogólnie samą realizację?
W przygotowaniach wzięło udział kilkadziesiąt osób z najróżniejszych środowisk, młodzież, studenci, ludzie pracujący, pracownicy biblioteki publicznej, Suwalskiego Ośrodka Kultury. Było to bardzo duże przedsięwzięcie, pierwsze tego typu. No, zbieramy doświadczenia. Na pewno w przyszłym roku trochę zmodyfikujemy ten festiwal, ale na pewno nie zaniechamy jego organizacji.
Gdzie zrodził się pomysł? Jak pani wpadła na pomysł organizacji takiego festiwalu?
Pomysł zrodził się w mojej głowie oczywiście. Fantastyką interesowałam się od dzieciństwa, głównie fantastyką w literaturze i w filmie, a potem pomyślałam, że my jako placówka kultury mamy tak wielu instruktorów z różnych dziedzin sztuki, że taki festiwal powinien obejmować fantastykę w muzyce, w teatrze, w plastyce i w wielu innych formach aktywności społecznej.
Czy było duże zainteresowanie takim festiwalem?
Bardzo duże było zainteresowanie tym festiwalem w różnych jego, tak powiem, w różnych jego punktach. W niektórych większe zainteresowanie, w niektórych mniejsze. Bardzo dużym zainteresowaniem cieszył się pokaz filmu Świteź z muzyką na żywo w wykonaniu Suwalskiej Orkiestry Kameralnej. Bardzo dużym zainteresowaniem cieszył się Games Room. Wszyscy lubią grać w planszówki, karcianki, brać udział w turniejach. Ciekawe były bardzo sesje RPG. Także wiele, wiele rzeczy cieszyło się zainteresowaniem i na pewno będziemy rozwijali te kierunki.
Jak pani myśli, jak wypada nasz suwalski festiwal na tle takich podobnych w Polsce?
Nasz festiwal jest czymś innym, bo w Polsce organizowane są głównie konwenty fantastyki. Jest to trochę inna forma. Na konwencie fantastyki ludzie przebywają w jednym miejscu praktycznie przez 24 godziny. Korzystają, tak jak u nas, z różnych form aktywności, ale też śpią tam, jedzą, wszystko w jednym miejscu. U nas to jest festiwal fantastyki. Ludzie przychodzą, wychodzą, idą do domu, idą coś zjeść, idą coś zwiedzić, ci, którzy przyjechali. Także jest to trochę inna forma. I przy tej formie pozostaniemy, przy formie festiwalowej.
Ale czy coś będziecie zmieniali? Czy to będzie impreza cykliczna? Jeżeli tak, czy coś ulegnie zmianie?
Tak, na pewno będzie to impreza cykliczna, tylko właśnie spotkamy się i zastanowimy się, w którym kierunku powinna się ona rozwijać. Na pewno otworzyliśmy ten portal na północny wschód i na pewno będziemy interesować się fantastyką właśnie w kierunku północno-wschodnim, czyli Litwa, Łotwa, kraje skandynawskie. To, co się tam dzieje, ta magia, te miejsca, te ciekawe rzeczy w literaturze, w filmie, to będziemy wykorzystywać.
Czy już dziś może pani zaprosić na następny sezon?
Oczywiście zapraszam już dziś na następny sezon, już mamy pomysły, już mamy nawet ludzi, którzy będą te pomysły realizować. Podejrzewam, że będzie to również połowa września.
Pozdrawiamy ziemian! Pozdrawiamy ziemian!
Jaka wiesz, nie ma kolejki, to szybko.
Stój, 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 Wiesiek, daj brodek, dawaj, brodek.
Przystępując do organizacji tego festiwalu w lutym, nie znaliśmy się, spotkaliśmy się jako grupa zupełnie obcych sobie ludzi, poznaliśmy się, zaprzyjaźniliśmy się, poznaliśmy nasze możliwości i w trakcie realizacji tego festiwalu, w trakcie przygotowań do jego realizacji poznaliśmy bardzo wielu ludzi z pasją, z Suwałk, których wcześniej nie znaliśmy. Nie wiedzieliśmy, że jest świetny klub kickboxingu, że jest świetna grupa chłopaków, którzy parkour robią. I myślę, że to wszystko wykorzystamy. Oni się też poznali i będą się spotykali i myślę, że jeszcze w wielu różnych innych sytuacjach, przy organizacji różnych innych imprez nasze te związki będą procentowały.
Na stół, ja kładę na siebie. Musimy, tak jak było z trójkątami, tak samo teraz to. To trzymać. Jak coś pomóc, to podejdę. Tak, czyli powstaje nam znowu coś tak. Pokaż. Czyli nie za bardzo. Bo to trzeba było złożyć nie wzdłuż, tylko na skos. I teraz dopiero można to coś robić. O, już wiem. Czyli trzeba teraz złożyć. Bierzemy tak jedną stronę i trzeba zrobić z tego latawiec. Czyli składamy go to tak. Widzicie? Czyli o ta linia. Na razie zajmujemy jedną stronę, bo w tych bardziej skomplikowanych origami ważne jest to, żeby powtarzać te same kroki z jednej, z drugiej strony, czy...
Cóż to za klucz?
To jest kryształowy klucz do świata magii. Pokazujemy klucz, który jest nagrodą w plebiscycie czytelników suwalskich na najpopularniejszego pisarza fantastyki polskiej. I laureatem tej nagrody jest Andrzej Pilipiuk. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku przyjedzie do nas i ten klucz odbierze osobiście. Klucz jest z oksydowanej stali, jest z kryształami górskimi z Tybetu, więc jest to zupełnie niezwykły klucz. Autorem klucza jest Rafał Strumiłło, nasz suwalski rzeźbiarz. Ręcznie wykonał, zaprojektował, wykuł we własnej kuźni taki klucz. I bardzo byśmy chcieli, żeby Andrzej Pilipiuk przyjechał do nas za rok i ten klucz sam odebrał, spotkał się z czytelnikami, opowiedział o swoich książkach. No, skoro go wybrali, jest tego wart.
Czy za rok również będzie taka sama nagroda dla najlepszego autora książek?
Mam nadzieję, że tak. Kryształowy klucz do świata magii to jest nie tylko nagroda dla pisarza, to jest też nagroda dla twórcy komiksów, dla twórcy filmów, może gier. Zobaczymy, kto będzie laureatem przyszłorocznego klucza do świata magii.
Jak pani ocenia festiwal?
Dzieje się tu bardzo dużo. Każdy może znaleźć to, co go zainteresuje i ten, kto się interesuje średniowieczem, i ten, kto interesuje się zupełną przyszłością nieodgadnioną, i Japonią, i kuchnią, i rozmaitymi grami, i filmem. Dla każdego jest coś, co mu się może spodobać. Tylko każdy musi przyjść i chcieć znaleźć tę swoją fantastyczną niszę, w której się dobrze będzie czuł.
A kto pani dzisiaj towarzyszy?
To są aktorki z teatru Żyżo.
Czy to jest nasz suwalski teatr?
Ależ oczywiście to jest nasz suwalski teatr. I też chcemy, żeby jak najbardziej zaistniał, żeby Teatr Żyżo występował w przepięknych strojach, które sami sobie szyją i projektują.
Czy teatr działa tutaj przy SOK-u, przy Suwalskim Ośrodku?
Dziewczyny rzeczywiście grają w teatrze, który działa przy Soku. Tutaj mają zajęcia, tu się spotykają i tu występują.
Czy to jest wasze hobby?
Szczerze powiedziawszy, to tak.
Oczywiście. Tak, to jest moje.
Czy wiążecie swoją przyszłość właśnie z teatrem, z graniem?
Trudno powiedzieć, jak to będzie, ale
Ja chciałabym, ale to na razie tak chyba bardziej abstrakcyjnie, ale chciałabym.
Na dzień dzisiejszy chwila przyjemności, relaksu.
no właśnie tak.
Dziękuję serdecznie.
Po tym, jak rzuciłem się okiem na zbiór rysunków mi przedstawionych, wiem, że zebrało się dużo fantastycznych smoków, elfów, ludzi, troli, krasnali.
I z jeszcze innych krain. Cieszę się, że tylu ludzi w bajce tej jeszcze żyje. Kazimierz Gomułka.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Spotykamy się dzisiaj z panem jako z organizatorem. Proszę nam opowiedzieć, co się dzisiaj tutaj dzieje?
To znaczy, na początku sprostuję może kwestię, my jesteśmy współorganizatorami, ja reprezentuję grupę Sons of Jatwa, czyli Synowie Jaćwieży. My odpowiadamy na tym festiwalu za rekonstrukcję, ale także jak pani widzi, mamy pieczę nad grami RPG, tak, tudzież tutaj planszowymi także. No, co się tutaj dzieje, to trzeba było opowiadać bardzo długo. Festiwal Fantastyki w Suwałkach jest bardzo interdyscyplinarny, dzieje się tu dużo, no w zasadzie każdy może znaleźć coś dla siebie, jest wiele atrakcji, które się pokrywają nawet w jednym czasie, więc no, mogę powiedzieć z własnej strony, tak, ze strony współorganizatora, że odbywały się tu lekcje żywej historii, można było zobaczyć walki, rekonstrukcję, poznać, jak wyglądali kiedyś Jaćwingowie, zobaczyć walki tak na żywo.
Można było historyczną.
Poza tym odbywa się wiele prelekcji na temat właśnie fantastyki, na temat RPG-ów, także jest naprawdę wiele, wiele atrakcji.
Czy fantastyka w Suwałkach jest popularna?
No, jak widać, jest dosyć popularna, mimo niesprzyjającej pogody tutaj grupa fanatyków jest, także no, tak się zdarzyło, że z tym terminem pokrył się inny dosyć duży konwent w Toruniu, więc no, my nie możemy rywalizować z dużymi imprezami w Polsce, które mają renomę, dlatego też myślę, że część tych ludzi z Polski no, zdecydowała się już na znaną markę i pojechała tam. Natomiast myślę, że gdyby nie ten niefortunny zbieg okoliczności, że pokryły się daty dwóch podobnych imprez, myślę, że tych ludzi mogłoby być więcej.
Jeżeli będzie to cykliczna impreza, czy za rok też również tutaj się spotkamy?
Oczywiście, myślę, dla nas podoba się bardzo, chociaż mogę patrzeć na to mało obiektywnie, ponieważ współorganizujemy tę imprezę, jednak patrząc po ludziach, niech pani się rozejrzy, wszyscy dobrze się bawią, więc myślę, że w przyszłym roku uda nam się zrobić większą, fajniejszą imprezę. No i oczywiście będziemy mogli wyciągnąć tak jakieś wnioski tak na przyszły rok i postaramy się to zrobić fajniej i lepiej.
A jak ocenia pan tegoroczny festiwal? Pod względem organizacyjnym.
Ojej.
Wszystko się udało?
Może na razie na ocenę jeszcze jest za wcześnie, może chciałbym troszkę jeszcze dać sobie czasu, żeby to ocenić tak na spokojnie to wszystko na zimno wykalkulować, ponieważ No, było tu naprawdę dużo zajęć, tak? Często biegaliśmy od jednego do drugiego pokazu, także na ocenę przyjdzie jeszcze czas. Tak jak mówiłem przed chwilą, doskonale się bawimy, więc to na razie jedyna ocena, jaką mogę powiedzieć.
Czy już dzisiaj może pan zaprosić na imprezę za rok?
No oczywiście, już zapraszamy, bo wiemy, że ta impreza się odbędzie. No tak jak mówiłem wcześniej, postaramy się więcej atrakcji przygotować, postaramy się też przeanalizować, co cieszyło się największym tutaj wzięciem, tak, największym zainteresowaniem. No i oczywiście to wszystko do potrzeb dostosujemy, ponieważ zależy nam na tym, żeby w Suwałkach no, takie inicjatywy miały rację bytu i żeby ci ludzie, którzy mają zainteresowanie i pasję, mogli je rozwijać.
Dziękuję serdecznie.
Ja również dziękuję.
Dziękuję.